Drużyna włoska była dzisiaj od nas lepsza. Mieliśmy swój moment w tym meczu w drugim secie, gdzie mogliśmy odskoczyć, mogliśmy gdzieś doprowadzić do prowadzenia 2-0, ale nie udało się tego zrobić i gdy nie wykorzystuje się swoich szans tak mocną drużyną jak Włochy, to może się to zmienić i niestety zmieniło się na naszą niekorzyść.
Żyjemy w czasach dużego luksusu, jeżeli chodzi o siatkówkę w Polsce i coś, co kiedyś było nie do pomyślenia, dzisiaj jest dla nas małym rozczarowaniem, ale wierzę, że z czasem ten medal będzie nam smakował coraz lepiej, chociaż dzisiaj, wiadomo, ciężko jest być w pełni usatysfakcjonowanym.
Tak słodko-gorzko, trochę niedosyt jest oczywiście, bo gdzieś ten złoty medal był na wyciągnięcie ręki, można powiedzieć, jeden mecz od niego dzielił, więc było naprawdę blisko, ale z drugiej strony ja bardzo doceniam to, co zrobiliśmy przez ten sezon reprezentacyjny, jak ten turniej rozegraliśmy, bo myślę, że należy go zaliczyć do udanych, mimo że teraz jest porażka, teraz jest trochę smutno na koniec, ale za kilka dni to wszystko, myślę, minie i naprawdę docenimy, co osiągnęliśmy.
I'm proud of these guys, how they managed to apply themselves, how they managed to increase their level of performance, and I really hope we will continue to have this spirit.
No, progresujemy na pewno. Trzecie miejsce na Lidze Narodów, teraz drugie na Mistrzostwach Świata. Mamy rzeczy do poprawy i mamy nadzieję, że z każdym kolejnym turniejem będziemy grać coraz lepiej.